Witajcie. W dzisiejszym odcinku omówię kwestię serwisowania, naprawy, czyszczenia potencjometrów z grupy Car Audio. Tu mamy dość popularną konstrukcję potencjometru stosowanego w radioodbiornikach samochodowych. Potencjometry te występują w bardzo wielu konfiguracjach. Tu na przykład mamy jedną sekcję, tu mamy dwie sekcje, ale występują nawet tak długie, które mają wiele, wiele funkcji, łącznie z włącznikiem sieciowym. Dodatkowo mamy tu jeszcze opcję chowania tej osi. Te potencjometry, jak każdy potencjometr, należy wyczyścić, ponieważ trzeszczą, przerywają i sprzęt nie działa prawidłowo. Największym problemem to przede wszystkim tutaj jest wielkość tego potencjometru w porównaniu z takimi standardowymi w urządzeniach domowych, które mają średnicę nawet czterdzieści milimetrów, a standardowo to jest na przykład dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu milimetrów. Kolejny problem, który tutaj występuje, to te potencjometry są nitowane. Również w sprzęcie domowym występują potencjometry nitowane Alpsa, Matsushity, różnych producentów, Preh, Ruvido. Natomiast tam są dużo grubsze nity, rzędu jeden przecinek pięć do dwóch milimetrów. Natomiast tu mamy nity o średnicy jednego milimetra. I takich nitów praktycznie kupić nie można. Jak trzeba taki potencjometr rozmontować? Na początek ścinamy tutaj łebki tych dwóch nitów i następnie rozkładamy na części. Kolejny etap to jest rozebranie do końca, ten już jest akurat wyczyszczony przeze mnie i standardowa opcja czyszczenia ścieżki oporowej oraz ślizgu. I pozostanie tutaj kolejny problem do pokonania, jak taki potencjometr zmontować, ponieważ problem rozmontowania to nie jest żaden problem, to jest banał. Psujemy i mamy w ciągu paru minut wszystko rozmontowane, ale gorzej jak zawsze jest w tą drugą stronę. Jak taki potencjometr zmontować? O, i teraz coś mi tutaj już nie pasuje. Coś tutaj zrobiłem. O, w ten sposób. Mamy regulację. Tutaj do środka wchodzi sprężyna. Tu jest zapadka taka jak w przełączniku on-off. Możemy ten potencjometr złożyć.
W teorii i on powinien się tutaj zamykać, ale to tylko w teorii. Trzeba nad tym popracować. Ale najważniejszą kwestią jest to, jak taki potencjometr później złożyć. Z kontaktu z wieloma serwisantami wiem, że niektórzy skręcają takie potencjometry na śrubki, ale jest jeden problem. Śrubki o średnicy jeden przecinek sześć milimetra czy dwóch milimetrów można kupić dość długie. Natomiast śrubek o średnicy jednego milimetra z gwintem M jeden przy takich długościach nie ma. Tu mamy potencjometry, gdzie są dość krótkie nity, ale później na koniec filmu pokażę Wam potencjometry, które wymagają nitów nawet do trzech centymetrów długości. I w tym momencie takich śrubek nie ma. Takich nitów również nie ma gdzie kupić. Trzeba je zrobić. Niektórzy posiłkują się troszeczkę taką metodą MacGyvera, bym to określił. Biorą drucik, przywi-, przeciągają go przez ten otwór i tu skręcają pętelkę. To wygląda nieciekawie, mało profesjonalnie, no ale jakoś to się trzyma. Później taki potencjometr po zamontowaniu w płytkę drukowaną będzie usztywniony poprzez lutowanie tych pinów. Ten punkt tutaj wspornikowy i wtedy on będzie się dosyć mocno i stabilnie trzymał. Natomiast wygląd tego będzie no niezbyt estetyczny. Jak teraz taki potencjometr zmontować, nie mając takich nitów? No, sprawa dla mnie jest oczywista. Trzeba takie nity zrobić. Po prostu je zrobić. Nity są bardzo małe, jak widać. Teraz przejdźmy do wymiarów danego nitu. Średnica około jednego milimetra. Średnica łebka półtora milimetra. Może być troszeczkę większy ten łebek, nie stanowi to większego problemu. Na tyle większy, żeby później się zmieścił w tym miejscu lub tutaj w tym miejscu. Czyli można przyjąć, że nawet może mieć dwa milimetry średnicy. W celu wykonania takiego nitu potrzebujemy praktycznie kilku narzędzi. Potrzebujemy tak zwany kamień, który możemy zacisnąć drucik. Technologia jest praktycznie identyczna jak stosowana do kielichowania na przykład przewodów od klimatyzacji i przewodów hamulcowych. Zaciskamy rurkę w dwa kamienie i stożkiem rozgniatamy tak, aby uzyskać określony kielich. Tutaj robimy to w troszeczkę inny sposób. Obcinam kawałek potrzebnego materiału. Ten materiał innymi szczypcami docinam tak, aby miał jak najbardziej płaski łepek.
Montuję w kamień, czy tam w te dwa stalowe klocki. Wysuwam go na określoną wysokość, tyle ile będzie mi to potrzebne. Trzeba tą wysokość dobrać doświadczalnie, bo im większa będzie wysokość wystającego tego drutu z tej oprawki stalowej, tym łepek będzie większy. Zaciskam. Kolejnym etapem będzie rozgniecenie tego drucika, tak aby powstał tutaj łepek. To jest produkcja własna. Wszelkie narzędzia potrzebne do wykonywania różnych rzeczy wykonuję we własnym zakresie. Kolejna czynność, którą trzeba wykonać, to rozgnieść ten wystający drucik. Drucik rozgnieciony. Można nawet spróbować teraz suwmiarką sprawdzić, jaka jest średnica łebka. jeden przecinek siedemdziesiąt cztery milimetra. Mieszczę się w granicach. Tak jak wcześniej powiedziałem, dwa milimetry spokojnie wystarczy. Odkręcamy tutaj ten ścisk i wypadł nam nit. Mamy gotowy aluminiowy nit. Wygląda może nie najlepiej, ale na pewno spełni swoją funkcję. I tak można przygotować drugą sztukę. Na razie będą to troszeczkę dłuższe te druty niż potrzebuję. Tak jak powiedziałem, długość tego, ile będzie wystawał ten nit, dobieramy doświadczalnie. W przypadku tego jednego milimetra średnicy wybrałem, że ma być wysunięty zero przecinek sześć milimetra ponad powierzchnię tego zacisku. I analogicznie tu też ustawię na suwmiarce zero przecinek sześć milimetra. Jest zero przecinek sześć i ściskam. Od razu przygotuję cztery sztuki, tak żeby miał na zmontowanie drugiego potencjometru.
zero przecinek siedemdziesiąt dwa milimetra. Jeszcze dwa i nity będą gotowe. Przygotowanie takiego narzędzia jest dość łatwe, ale również wymaga jakiegoś doświadczenia i kolejnych dodatkowych narzędzi, aby takie coś wykonać. Tu mamy już przygotowane, jak widzicie, kilka otworów. To jest pod nit jeden, jeden, dwa, jeden, trzy, jeden, pięć i jeden, sześć milimetra i dwa milimetry. Albo nawet więcej. Zaraz zobaczę, ten duży otwór jest pod coś przygotowany, ale nie, dlatego że tu mamy z tej strony większy otwór, z tej strony mniejszy otwór, większy, mniejszy, czyli podsumowując jeden, jeden, dwa, jeden, trzy, jeden, pięć. Takie są tutaj przygotowane otworki pod odpowiedniej średnicy nity. Dwa nity są gotowe. Można będzie za chwilę przystąpić po wykonaniu kolejnych dwóch do złożenia potencjometru. Ostatnim etapem operacji naprawy takiego potencjometru będzie jego znitowanie. Jak widzicie, nity są bardzo długie, zrobiłem to celowo. Tu już mamy je zamontowane. Potencjometr jest złożony, działa. Następnie końcowy etap to jest, tak jak wspomniałem, roznitowanie. Do tego jest potrzebna praska. No, można to zrobić teoretycznie jakimś punktakiem, młotkiem i madłem, ale jednak lepiej zrobić to na konkretnych narzędziach. Przygotowane są stemple, co prawda trochę o za dużej średnicy w stosunku do tego potencjometru, ponieważ to są przygotowane stemple pod nity o średnicy od półtora do dwóch milimetrów. Teraz trzeba te nity przyciąć na odpowiednią długość i też przycinamy je doświadczalnie, ponieważ podczas nitowania wiadomo, że ten drucik aluminiowy się zgniecie. Jeżeli zrobimy za krótko, to nie będzie możliwości roznitowania. Jak zrobimy za długo, no to też będzie problem z zanitowaniem. Doświadczalnie przycinam na jakąś tam określoną długość. Jest to oczywiście jakieś ryzyko, że może się udać albo się może nie udać. Wtedy trzeba będzie taki nit usunąć i zrobić nowy. Zrobiłem to już wielokrotnie, więc już jakieś doświadczenie jest na ten temat. I czynność końcowa to jest zanitowanie tych dwóch małych nitów. Myślę, że zrobiłem je troszeczkę specjalnie dłuższe, ale nie stanowi to, myślę, większego problemu. No, są troszkę za długie. To są bardzo niewielkie różnice rzędu ułamków milimetra.
Najważniejsze, żeby ten potencjometr się nie rozleciał. I tutaj popełniłem pewien błąd. Jest troszkę za bardzo ten jeden nit zgnieciony. Spowodowało to niewielkie odkształcenie tutaj plastiku, natomiast akurat w tym przypadku nie ma to wpływu na jego działanie. Dlaczego takie odkształcenie wystąpiło? Ponieważ ten element plastikowy jest tutaj pusty w tym miejscu. Nie ma żadnego ograniczenia. W przypadku tego drugiego potencjometru jest wypełnienie w postaci płytki oporowej. Dzięki temu ten problem w tym drugim potencjometrze nie wystąpi. Więc jeżeli byłoby takich potencjometrów dużo do naprawy, to wtedy warto nastawić na prasie ogranicznik wysokości górnego stempla, tak żeby takiego problemu nie było. Na szczęście jest to na tyle minimalne odkształcenie rzędu ułamka milimetra, że nie stanowi to większego problemu. Czyli jeden potencjometr jest uratowany. Teraz będzie trzeba przeprowadzić taką samą operację dla drugiej sztuki. Dodam, że oba są z radioodbiornika samochodowego firmy Mitsubishi z lat osiemdziesiątych i oba były już tutaj potraktowane odpowiednią chemią, która w magiczny sposób miała je zregenerować. Dla wielu z Państwa wyda się to bez sensu. Po co naprawiać jakieś stare radio samochodowe? Przecież nowe radio, które ma B T, transmisję audio, dotykowy ekran, nawigację można kupić za niewielkie pieniążki. To tak jakbyśmy podsumowali. Po co naprawiać stary amplituner Pioniera, kiedy można kupić nowy streamer, do tego jakiś wzmacniacz klasy D i również słuchać muzyki. Są samochody kolekcjonerskie wyposażone w fabryczne urządzenia różnych producentów. Przede wszystkim był to Pionier, Alpine, Clarion, Mitsubishi. To są takie kluczowe marki, które produkowały sprzęt do samochodów. Może być to jeszcze Delco, Delphi, Fujitsu, Nakamichi. Jest wiele marek takich właśnie kultowych, które wyposażały samochody w fabryczne urządzenia. I teraz jeżeli mamy samochód kolekcjonerski, jakiś Mercedes, B M W, Audi i tak dalej, czy samochody sportowe Mitsubishi, Ferrari, zabytkowe, chodzi o to, aby te urządzenia były dokładnie takie, jakie były w danych katalogowych samochodów, tak aby samochód był zachowany w jak najlepszym stanie kolekcjonerskim i jak najbardziej w oryginale. A teraz wracając do dużych potencjometrów tak złożonych. Tu mamy miniaturki.
Kolejny, troszkę dłuższy. Mamy również wciskany balans, ale jest jeszcze chyba wyciągany, czyli taka pozycja po wyciśnięciu mamy jakąś regulację, ale jak pociągniemy, mamy kolejną regulację. Tu jest jeszcze inny. Wymaga jeszcze dłuższych nitów. Proszę zobaczyć, jakie są różnice. Tu jest krótki nit, długi i jeszcze dłuższy. I tu mamy tak, włącznik sieciowy. Po wyciągnięciu regulacji na przykład jakiejś tam funkcji. I tu jeszcze mamy kolejny jakiś element do regulacji czegoś innego. Czyli tu była podwójna gałka zastosowana. I tu już mamy długi nit. W tym przypadku nit byłby o długości załóżmy dziewięć milimetrów. W tym mamy nit o długości dwadzieścia trzy milimetry. Tutaj byłby już wymagany realnie dwadzieścia dziewięć prawie milimetrów. Natomiast rekordy bije ten potencjometr. Mamy tutaj fader, czyli regulacja głośników tył przód poprzez potencjometr, który ma kilkanaście ohmów dużej mocy, ceramiczny. I tu jest element, który go chłodzi. Następnie jest włącznik sieciowy i regulacja głośności. Po naciśnięciu mamy jeszcze funkcję takt, switcha takt. I chyba jeszcze po wyciągnięciu mamy jeszcze kolejną regulację jakiegoś balansu, czyli ileś funkcji w jednym potencjometrze. I on jest również nitowany. I tutaj są wymagane nity o długości czterdziestu sześciu milimetrów. No naprawdę takich nitów się nie da kupić. Pod jakimś komentarzem na Facebooku ktoś mi zadał pytanie, a skąd producent wziął takie nity? No jak skąd wziął producent takie nity? Producent, to wiadomo, sama nazwa mówi producent. Mógł sobie wyprodukować takie nity, albo mógł zlecić jakiejś firmie, która takie nity produkuje. Ja też mogę zlecić produkcję dowolnej śrubki, dowolnej nakrętki i dowolnego nita. Ale tego trzeba zrobić dziesiątki, jak nie setki tysięcy sztuk, żeby się opłacało producentowi przygotować oprzyrządowanie i uruchomić produkcję. Kiedyś zapytałem o jakieś śrubki dość nietypowe, to poinformowano mnie, jak zamówię trzysta kilogramów śrubek średnicy czterech milimetrów, to wtedy jemu się będzie opłacało uruchomić maszynę. trzysta kilogramów śrubek to, proszę sobie wyobrazić, to są grube tysiące sztuk. I to samo dotyczy tego typu nitów. Także teraz już Państwo wiecie, jak naprawić taki potencjometr. I warto reanimować takie staruchy. Nie pryskamy, nie psikamy, nie oliwimy jakimiś specyfikami, które często później doprowadzają do stanu rozkładu takie właśnie potencjometry. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o kciukach i czekam na Wasze komentarze. Cześć.